Moja żona zostawiła nas, gdy u naszego syna zdiagnozowano poważną chorobę, a potem powiedziała wszystkim, że to ja go krzywdzę. Całkowicie odciąłem ją od naszego życia. Kilka miesięcy później wróciła w przebraniu personelu szpitalnego, próbując zabrać nasze dziecko. czternaście lat temu, kiedy mój dziewięcioletni syn walczył z białaczką, przyszedł do mnie pewnego dnia i powiedział: Tato, ty tak naprawdę nie chcesz, żebym wyzdrowiał, prawda? Okazało się, że nie mówił tego, ponieważ tak uważał, ale dlatego, że moja była żona powiedziała mu podczas ich ostatniego weekendowego spotkania, że nie staram się dla niego wystarczająco mocno. To złamało mi serce. Mój syn Antek walczył z chorobą od piątego roku życia i to właśnie choroba była powodem, dla którego moja żona nas opuściła. Kiedy Antek został po raz pierwszy zdiagnozowany, rzuciłem wszystko, aby zostać jego pełnoetatowym opiekunem. Byłem przy każdej sesji chemioterapii, każdym pobycie w szpitalu, za każdym razem, gdy było mu niedobrze i pytał, czy jego matka wkrótce przyjdzie, ale jej nigdy nie było. Była na zewnątrz z przyjaciółmi, ciesząc się życiem. Zostawiła nas trzy lata po rozpoczęciu leczenia Antka, twierdząc, że ma dość bycia na drugim miejscu na mojej liście priorytetów. Zapytałem, czy mówi poważnie. Mówiła. Spakowała walizki i wyszła w środku nocy, nawet nie żegnając się z naszym synem. Mimo to, jakoś wciąż przyznawano jej prawo do weekendowych wizyt u Antka. To nie miało sensu. Wydawało się, że nawet go nie chce. Nigdy nie rozumiałem dlaczego, ale teraz stało się to jasne. Chciała Antka, żeby
Zobacz tutaj finał.